Ochotnicza Straż Pożarna w Suchodole świętuje jubileusz stulecia działalności. Na swoim koncie mają mnóstwo sukcesów i wyróżnień, setki zwycięskich zawodów. To właśnie tu była pierwsza remiza strażacka w gminie Brudzeń Duży. Jednak najważniejszy sukces to ten, że nadal mogą na nich liczyć mieszkańcy ich miejscowości, ale i gminy. Jubileuszowe uroczystości rozpoczęła msza święta w intencji strażaków byłych i obecnych. Swoimi czynami, gotowością do niesienia pomocy innym udowadniacie to, co jest dla was najważniejsze. Drugi człowiek, mówił w homilii kaznodzieja. Ważnym punktem mszy świętej było poświęcenie sztandaru dla jednostki w Suchodole. Po mszy wszyscy zaproszeni goście zgromadzili się przed nowo wyremontowaną remizą, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości. Jednym z głównych punktów było uroczyste przekazanie nowego sztandaru. To dla nas bardzo ważny dzień, zaznacza prezes O S P Suchodół.
Dla nas jest ten jubileusz dużym wzruszeniem. My praktycznie czekaliśmy na niego sto lat. Co prawda ja, ja czekałem na niego pięćdziesiąt lat, bo byłem jako na pięćdziesięcioleciu, byłem, miałem siedem lat. Jest takie wzruszenie, że się łza do oka ciśnie.
Zasłużeni strażacy działający w jednostce w Suchodole otrzymali wyróżnienia, odznaczenia, medale. Były również prezenty od marszałka województwa mazowieckiego, ale i od władz gminy Brudzeń Duży, bo jak przyznaje wójt, strażacy ochotnicy to ważna część społeczności.
Święto dzisiejsze to jest święto całej gminy. Tak naprawdę straże pożarne to nasi przyjaciele, którzy nie odmawiają nam nigdy pomocy. Jako wójt gminy Brudzeń Duży bardzo się cieszę, że ten jubileusz przebiega tak hucznie, ponieważ strażacy zasługują na to, co najlepsze, czyli na gratulacje, na podziękowania oraz na dobrą zabawę. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień zachęci również inne jednostki do organizowania Dnia Strażaka w każdej, w przyszłości, w każdej jednostce, abyśmy mogli świętować to właśnie ich pracę, to poświęcenie dla mieszkańców gminy Brudzeń Duży.
Jak dodaje, strażacy w każdej sytuacji mogą liczyć na wsparcie samorządu.
Ja nie odmawiam pomocy strażakom. Czasami te rozmowy są trudne, bo wiadomo, że potrzeb jest bardzo dużo, ale dajemy sobie radę. Tak jak i na dzisiejszym jubileuszu otrzymali od radnych gminy Brudzeń i od wójta prezent w postaci tak naprawdę wyposażenia kuchni, więc mam nadzieję, że to im się przyda. Tak i w przyszłości mam nadzieję, że inni strażacy również będą mogli być wspierani przez gminę i przez wójta gminy Brudzeń Duży.
Strażacy mogą liczyć również na wsparcie władz powiatu.
Dlatego w takich momentach dziękujemy wszystkim tym, którzy przez te wiele lat tak naprawdę budowali te poczucie bezpieczeństwa u naszych mieszkańców, a tak naprawdę nie musieli, bo to są ochotnicy strażacy, czyli oni z dobrej woli czują taką potrzebę, aby pomagać drugiemu człowiekowi i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim jednostkom, które tak mocno starają się o to, aby w powiecie płockim było bezpieczniej.
Strażacy cieszą się bardzo dużym zaufaniem społecznym, niosą pomoc często, narażając własne zdrowie, a nawet życie.
Na kogo mamy liczyć? Przede wszystkim jak coś się staje, pierwsze telefony idą do strażaków. Oni nigdy nie odmawiają. Oni nie mówią za ile. Oni po prostu dają serce, dają swoje siebie, a później my musimy dbać, żeby oni mieli po prostu odpowiednie warunki, odpowiedni sprzęt do zagospodarowania, do y, wszystkich tych y, trudnych sytuacji do rozwiązania.
Jubileusz stulecia był również okazją do otwarcia nowo wyremontowanej remizy. To miejsce, które będzie skupiało mieszkańców.
Strażacy nie działają dla siebie, tylko dla, działają dla mieszkańców i tak jak pisze na, na sztandarach, Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Dodajmy, jednostka w Suchodole powstała w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku dzięki aktywności i zaangażowaniu kilku gospodarzy. Przetrwała trudne czasy wojny, po wojnie zaczęła się rozwijać. Obecnie O S P Suchodół liczy dwudziestu ośmiu druhów, siedmiu wspierających i sześciu honorowych.